To zmieni gaming na zawsze. Zaczyna się nowa era dla twórców gier, mianowicie Unity, czyli popularny silnik do tworzenia gier, oferuje wsparcie dla web trzy gamingu poprzez dodanie specjalistycznych narzędzi i już rozpoczyna korzystać z tego MetaMask, czyli najpopularniejszy portfel kryptowalutowy, który na swoim Twitterze ogłosił, że są bardzo optymistycznie nastawieni do gamingu opartego na blockchainie, dodając zapowiedź, że szykują coś specjalnego. Były szef i współtwórca Twittera tworzy zdecentralizowaną alternatywę dla platformy, która aktualnie jest w rękach Elona Muska. Platforma nazywa się Blue Sky, która wylądowała już na App Store w wersji beta i na ten moment wygląda bardzo podobnie do Twittera. Dodatkowo Jack Dorsey ogłasza, że każdego kolejnego tygodnia dokupuje bitcoiny. Coraz więcej mówi się o projekcie Dopex, czyli liderze w ekosystemie Arbitrum, jeśli chodzi o handel opcjami. Widać, że ostatnio Binance listuje wiele projektów z tego łańcucha i bardzo prawdopodobne, że w niedalekim czasie zobaczymy listing Dopexa na Binance. Dodając fakt, że protokół rozwija się w dobrym kierunku, można wrzucić go do siebie na radar. Jak wchodzić w projekty na bardzo wczesnym etapie, tego dowiesz się w najnowszym poradniku o D A O Maker. Link do niego znajdziesz w opisie tego profilu.